Cześć, ja jestem piatas5, witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Cryostasis. Jesteśmy przy kuli ziemskiej, cokolwiek ona oznacza i czymkolwiek ona jest. W każdym razie idziemy sobie naprzód, nie zwracamy uwagi na żadne przeciwności losu. Tylko że jest problem, bo ja nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, co ja mam zrobić, nie ogarniam. Ale moment, tu jest zejście. Wow, o, znalazłem wejście do tego. Uratujemy dwoje ludzi. Zacznijmy od tamtego. Ciekaw jestem, o co chodzi.
Turn on the battery. Can I get some light up in the hall? It's dark as hell.
Strzelaj w niego! O, w mordę, to jest straszne. Strzelaj, chłopaku, dasz radę. A, pięknie ich jedziemy. Ten dostał zarąbiście, widzieliście? W locie i spadł. Wow, kolejny. I spadł. No i o to chodzi. Aha. Aha, tym jednym gościem A ja tamten i tak nie żyje, mimo że uratowaliśmy tamtego, który mu pomagał. Teraz będziemy musieli strzelać i to jest smutna wiadomość. Ty no, ale weź tym światłem świeć. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? Przeładowuj szybciej. Dalej. Jestem strzelcem wyborowym. Kciuk w górę za epicką akcję.
Większego dziwadła nie widziałem niż ta planeta. Najgorsze jest to, że mieszkam na tej planecie. Aj, przestraszyłem się. No nie wierzę, jak ja mam tam wejść w takim razie? Cholera! Sorry chłopaki, ale boję się, że wyjdziecie stąd. Nie chcę mieć przyjemności. Możecie mnie osądzić o jakieś mordowanie zwierząt. No ale widzieliście, to nie były zwierzęta, to były zwierzęta. Ammo się przyda. Coś tam wzięliśmy. O, no proszę, ammo. Tam to też bym chciał, ale jak tam wejść? Górą. Górą, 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 ale jak? Ale w sumie teraz to jest nieważne i tak mi się nie chce tam. Ej! Ej! Zasłonił się beczką, to niesprawiedliwe. To się ode mnie odpierdziel. Hehe, sytuacja sama się wyjaśniła. Ale tak potrzebuję światła, albo ciepła. To było proste. Szybka akcja, epicki wynik, przeładowanko. Zakład, że zobaczymy Filipa z Penumbry?
O w mordę. O cholera. Nie, miałem taką akcję go trafić. Gdzie on kurde jest? Będę się tu bronił. Kuźwa. Aj, padnę, nie? Padnę. Ale łajza za mnie. Nie, jesteś debilem, Piatas. Nie lubię takich akcji. Zwłaszcza jak muszę strzelać w gościa 10 razy, bo jest dziwnym, popieprzonym zombie. Nie lubię takiego czegoś, naprawdę. No i jeszcze te długie ekrany ładowania. Można się... No nie, no ludzie, to jest śmieszne. Będę walczył. No świetnie, jeszcze może się bardziej ciąć. Dobra, po problemie. O cholera, nie możesz iść prosto? Bez szwanku.
Czuję, jak dymi mi się procesor. No nie, nie mówię, że nie mam amunicji już do tej broni. Cholera, bo rzeczywiście nie mam amunicji do tej broni. Te psy wyglądają dziwnie. Nie w tą stronę szedłem w ogóle. Teraz go rozwalimy. Ctrl S, czy jak to było? F5? F5, proszę bardzo. Wystarczy kliknąć F5 i wszystko jest zapisane. No i teraz zginiesz. Byś się tam smażył. Nie mam amunicji. O, brawo! Puk, puk! Headshot! Przetestujemy naszą nową broń. Zawsze miałem ochotę ją odpalić w kierunku. Chyba będziemy mieli za chwilę okazję przetestować. Niczego się nie boję. Mogę ich normalnie tak codziennie tak łazić po takim statku, zabijać i mordować tych kolesi. Trochę ciepła. But. Butów nie potrzebujemy. Ale zeskoczymy na dół i rozwalimy tego gościa, który tam... Moment, on na to liczy właśnie. F5. Nie wiesz, że wciśniemy F5. Skubańcu. Dawaj, gdzie jesteś? Nie będziesz się bawił, albo cię teraz zabiję, albo... O nie, tylko nie to! Yeah, 9 FPS-ów! Uhu, 9 klatek na sekundę. Proszę.
Dawaj, zginiesz. To było łatwe. I się nie teleportował. Ty, ale ja chcę twój karabin. Daj karabin. Co? Ale oszustwo. A, dziękuję za takie coś. Te karabiny są chyba homemade. Się wszystko przeładowuje jednym palcem. Wyszedł stąd tak. O, może coś w kiblu na nas czeka, może jakaś osoba do uratowania. Ja tam widzę tylko brud. A, przyjrzyjmy się temu zbrodniarzowi wojennemu. Wykorzystał moją niewiedzę i fakt, że... Chyba nie muszę wam mówić, jak ja bardzo uwielbiam takie ciasne miejsca, takie tunele, cieśninki takie. Pełno żyć! Oj, słuchajcie. No Nie oddam ci mojej cnoty. Giń. O, słuchajcie, w tym odcinku będzie taka desynchronizacja, że to się w głowie nie mieści. Nie minusujcie mnie za to, to nie moja wina. Na początku szło całkiem nieźle, ale skoro już zacząłem robić, to trzeba wypada dokończyć, nie? No ale to, że jest desynchronizacja i że 2 sekundy jest opóźnienia, to... O! Myślałem, że uda mi się go trafić. To i tak naprawdę jest bardzo dobrze, że są tylko 2 sekundy opóźnienia. Mogło być 5. Trzeba myśleć optymistycznie. Jest bardzo optymistycznie. Przed chwilą zabiłem Fagasa, który mógł mnie trafić w każdej chwili. Oh. Some ammo here. Pills here.
Czeka nas ciężka walka, coś czuję. Oj, to będzie epickie i hardkorowe. Zarazem. Czyżby boss? Aj, myślałem, że dupshot będzie. Będzie S-shot. Sprytnie schowałem się za filarem. Przeczekanie. Ostatni strzał. Headshot. Nie. Był ramshot. Dostał w ramię. <laughs> Ale epickie. No, mam teraz 23 klatki. Jak patrzę tak w podłogę, mam 20, 20, 20, równo 20. Tutaj 22. Więc jeśli by tak było przez cały czas, to ta desynchronizacja byłaby minimalna, ale ja mam teraz 13 klatek, teraz 12, teraz 10. Płynność gry jest po prostu magiczna. Jest to jedna z najlepiej zoptymalizowanych gier. Wbrew pozorom. Ożysz ty, Rusku. A, nie zabijesz mnie. Ej, ej, ej. Kurde, trzeba wziąć siekierę. No już padłem, padłem. A, nigdy nie mów nigdy. Byłem zajebisty, muszę przyznać. <laughs> Wiem, nie musicie mi bić brawa. Teraz wypadałoby skoczyć na górę. Boże, jaki ty jesteś brzydki. Co się stało? Jak Fishman z tego, z Call of Cthulhu. Sorry, przeładowanie. No nic, ważne, że nic nie wyskoczyło przez szybę, bo bym się załamał. Włączmy sobie lampkę, o. Da radę? Jak cholera. Może przetestujemy naszą broń lodową, bo jeszcze tego nie testowaliśmy ani razu.
Ha! Przetestujemy to. Będzie dobrze.
What's wrong? Aren't you happy with your freedom? Or is something wrong to get back your plates already?
O, cholera.
Then go. You'll get your meal on time.
A my pójdziemy za nim. Aha, to już jest koniec. Nie ma już nic. O, nie zapomniałem, nie mogę śpiewać piosenek, przecież... Już słyszę sygnał tajnych służb wywiadowczych. Już ścigają. Kurde, zaśpiewałem kawałek piosenki. Ja nie mogę. Będę siedział w pudle do końca życia. Boże, przecież ja powiedziałem Let's Play Cryostasis, przecież Let's Play jest zakazany, przecież to tyle ludzi tego używa, to na pewno ktoś to opatentował. I Cryostasis, przecież ta gra, ta nazwa jest zarezerwowana dla grupy, która stworzyła tą grę. Nie, to już jest pewne, będę siedział w pace. I tym samym będę kończył ten odcinek. Tutaj, przy tych drzwiach. Tu właśnie, tu, przy tym przycisku, przy tej wajsze, którą będzie nam dane pociągnąć w następnym odcinku. Zasięgu to dużego nie ma, ale mam nadzieję, że pomoże nam się pozbyć kilku nieprzyjemniaczków. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.